W drugim odcinku w sumie chciałam ubrać się w coś koloru niebieskiego, dlatego zapytałam Was na Instagramie, czy założyć sweter, czy Stitcha i wszyscy powiedzieli, że Stitcha. Zaczynamy w sumie! Tak więc cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku w sumie. Muszę Wam z całego serduszka podziękować za to, że tak miło przyjęliście nową serię na kanale, że podoba Wam się to tak samo bardzo jak siostry. I jest mi niezmiernie miło za tyle wyświetleń, tyle lajków i aż chcę się nagrywać więcej. Od ostatniego odcinka w sumie w ogóle tak dużo się zmieniło i tak dużo się działo, że to jest aż dziwne. Miałam urodziny, dostałam mopsa! Ruszył mój drugi kanał. Zemdlałam i prawie umarłam. Nawiedziła mnie zmora nocna i mam pluszaki z Minecrafta. Coś trochę za dużo tych pluszaków ostatnio. Co do urodzin, chcę się pochwalić tym, że dostałam taki oto eksperyment. Jest to takie małe piwo, które jest dość takie żelaste i gąbczaste i ponoć po włożeniu tego do wody w ciągu trzech dni urośnie to do takiego formatu piwa. Więc ja to teraz na odcinku wsadzę do wody i przekonamy się, czy to urośnie, i zdjęcie wstawię na Instagramie, więc możecie obserwować mój Instagram, jest podany w opisie. Serdecznie zapraszam, ponieważ tam więcej jest informacji zazwyczaj na temat mojego kanału, tego co się dzieje, niż na Facebooku, więc serdecznie Wam polecam. Tak więc wkładamy. Uj. Na razie to leży, a nie stoi. No więc y, zobaczymy, zobaczymy. W ciągu dwóch godzin ma zacząć rosnąć, więc y, tak. Pilnuj mopsik. Wracając do tego, że dużo się ostatnio działo, z tej okazji chcę zrobić Q and A. Ale nie na tym kanale, tylko na moim drugim kanale, do którego linka macie w opisie. I tam, jak też tutaj w adnotacji będzie filmik, gdzie możecie zadawać pytania. I pytania do Q and A będę brała tylko i wyłącznie z tego filmiku, więc tam Was serdecznie zapraszam i myślę, że będzie fajnie odpowiedzieć na kilka pytań, ponieważ dawno Q and A nie było. Przechodząc do głównego tematu dzisiejszego odcinka. Dzisiaj chciałabym porozmawiać o wyglądzie zewnętrznym, o tym, jak wyglądamy. Na pewno większość z Was widziała już kiedyś to zdjęcie, czyli porównanie mnie, kiedy byłam mniejsza, i mnie obecnej. Jak widzimy, różnica jest znacząca. I tak, to naprawdę jestem ja. I miałam koszulkę z Pokemonem wtedy. Pewnie się zastanawiacie, skąd taka zmiana, a zalisz? I tu Was zaskoczę. Wzięłam sprawy w swoje ręce i małymi kroczkami to zmieniałam. To zdjęcie, które teraz widzicie, jest z czasów przedszkolnych, a teraz pokazuję Wam się zdjęcia z okresu podstawówka i początek gimnazjum. Ale to, jak wyglądałam pomiędzy, to jak wyglądałam w podstawówce i na początku gimnazjum, Było tragiczne. W połowie pierwszej klasy gimnazjum nastąpił przełom, ponieważ zmieniłam zwykłe okulary na nerdy. Wynika z tego, że okulary tego typu noszę już pięć lat i żałuję, że nie zrobiłam tego wcześniej. Była oczywiście wojna pomiędzy mną a moją mamą. Byłam przez bardzo długi czas dzieckiem, które było ubierane przez mamusię i wszystko to, co mamusia wybrała, było najlepsze, cudowne, niesamowite i ja wyglądałam w tym najpiękniej i najładniej ze wszystkich dzieci. Oczywiście tak nie było. Ja i moja mama mamy zupełnie inny gust. I jeszcze w drugiej klasie gimnazjum kłóciłam się z nią, co mogę sobie kupić, a czego nie. Moim problemem było po prostu to, że moja mama miała inną wizję mojej osoby niż ja sama. I do tej pory moja mama raz na ruski rok potrafi mi przyznać, wiesz co, bo bardzo się cieszę, że zrobiłaś sobie takie okulary, jakie teraz masz, bo muszę ci przyznać, że w tych zwykłych wyglądałaś strasznie. W sumie to jak mnie widzi rano, też mówi, że wyglądam strasznie. Uważam, że nie ma na świecie ludzi brzydkich. Mówi się, że nie ma na świecie kobiet brzydkich, lecz tylko zaniedbane. I zgadzam się z tym w stu procentach. Gdybym nadal słuchała się mamy, pewnie wyglądałabym nadal tak, jak wcześniej. Jest mi bardzo przykro, kiedy wstawiam zdjęcie na Instagrama, po czym wy piszecie w komentarzach, że wy wyglądacie tak brzydko, a ja tak ładnie i zazdrościcie mi tego, jak wyglądam. A kiedy wchodzę na profil takiej osoby, ma ona dziesięć dwanaście lat. Zapomnieliście już, jak wyglądałam, jak miałam dwanaście lat? Nie jestem piękna, nie jestem idealna, a przynajmniej ja tak o sobie sądzę. Bardzo, ale to bardzo daleko mi do ideału, który chcę osiągnąć, ale zmierzam do niego małymi kroczkami. Sądzę, że ludzie wyglądają coraz lepiej z wiekiem. Osiągają pewien, pewien wiek i mają ten swój najlepszy okres wtedy, a później się to kończy i jedynie się starzeją. Ja wiele też zawdzięczam makijażowi. Chociaż zauważyłam, że faceci często nie zauważają różnicy, kiedy jestem pomalowana, a kiedy nie jestem pomalowana. Oni się nie znają, hello. W sumie faceci, postrzegając kolory, widzą na przykład niebieski, za to my, kobiety, potrafimy powiedzieć, czy to jest pastelowy, błękitny, yy, morski, czy też królewski niebieski. Wracając do makijażu. Zaczęłam się bardziej malować w drugiej, trzeciej klasie gimnazjum. Zaczęłam używać jakiegoś lekkiego podkładu, pudru i troszeczkę tuszu do rzęs. Chodziłam do bardzo rygorystycznej szkoły i trzeba było nie przesadzać, ale też nie wyglądać tragicznie. Dopiero po szkole, po gimnazjum moim nawykiem stało się codzienne malowanie się na co dzień. Dostrzegam z perspektywy tych trzech, czterech lat, obserwując moje filmy, że moje rysy twarzy już poważnieją i nawet nie wiecie, jak bardzo chciałabym siebie zobaczyć w wieku dwudziestu trzech, dwudziestu pięciu lat.
Jestem niezmiernie ciekawa, jak będę wyglądała. Bo pewnie będzie też zupełnie inaczej niż jest teraz. Taka dorosła Ada. Ciekawe, czy jeszcze urosnę. Raczej nie. Tak więc nie przejmujcie się, jeśli coś w waszym wyglądzie wam się nie podoba. Popracujcie nad tym, poproście kogoś o pomoc. Nie można jedynie siedzieć i narzekać, och, jaka jestem brzydka. Niektórzy są ładniejsi z natury, a niektórym trzeba bardziej pomóc, jak na przykład mi makijażem. Ja na co dzień obcuję również z osobami, którym chciałabym zrobić metamorfozę. No ale co zrobię? Może zapytamy o to Posejdona?
Abonent jest czasowo niedostępny. Proszę zadzwonić później.
Chyba coś mu bąble nie dochodzą. Tak więc jestem już z Zenusiem, Zenuś jest przygotowany i dzisiaj wylosuję trzy piłeczki i odpowiem na trzy kategorie. Tak więc szukamy, szukamy, szukamy. Kanałowy sum. Kanałowym sumem tego tygodnia jest kanał Iluzjonistka Vlog. Ten kanał prowadzi Marta, która niedługo kończy gimnazjum, chociaż wygląda już zdecydowanie na liceum. Jest mega sympatyczna, ma bardzo śmieszne, fajne filmiki w dobrej jakości. Marta jest niesamowicie sympatyczna, przyjacielska, można z nią pogadać, ja ją prywatnie bardzo, bardzo lubię i mam nadzieję, że spotkamy się na O W F-ie. Linka do kanału Iluzjonistki macie podany w opisie oraz tutaj pewnie pokazują Wam się scenki z jej filmów. Dobrze, więc teraz kolejna piłeczka losuję, losuję. I kolejną piłeczką jest suma fakt. Suma faktem tego tygodnia będzie to, że zawsze, ale to zawsze muszę mieć zakryte ramiona albo nawet całe ręce, ponieważ najzwyczajniej mi odmarzają. Mam słabe krążenie krwi, mam dosłownie zawsze zimne dłonie, zawsze zimne, znaczy może nie ręce, ale dłonie na pewno. Ja nawet w temperaturze trzydziestu stopni muszę mieć zakryte ramiona, ponieważ po prostu odmarzają mi ręce. I pewnie często zauważacie, że na filmiku, a raczej na każdym filmiku mam sweter albo mam przynajmniej podwinięte rękawy, ale zawsze tą część rąk muszę mieć zakrytą i jest to straszne, nie polecam, bardzo tego nie lubię i nie wiem, co mam z tym zrobić, żeby to zmienić. Mam z tym problem już od bardzo, bardzo dawna. I ostatnią piłeczką, którą dzisiaj wylosuję, jest Ja cię sumie. Bo żółta, tak, bo żółta. Czyli rozkmina tego tygodnia. Czy zastanawialiście się, dlaczego tak naprawdę mnie oglądacie? Bo ja się nad tym zastanawiam cały czas. Nie wiem, czy jestem zabawna, czy, czy potrafię was rozśmieszyć, czy jestem miła, czy jestem fajna. Co wam się podoba w moim kanale? Bo tak naprawdę nie wiem i zawsze się nad tym zastanawiam, na, ostatnio się nad tym zastanawiam, dlaczego tak naprawdę mam tyle subskrypcji, ile mam. I napiszcie w komentarzu, zastanówcie się nad tym, dlaczego mnie oglądacie i napiszcie to w komentarzu, ponieważ jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa. A ty, Karpik, dlaczego mnie oglądasz?
No w sumie tak. Żegnamy się już? I jeszcze jedna rozkmina. Co Karpik mówi na zakończenie każdego odcinka w sumie? Zostawiam Was z tym, napiszcie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnych filmikach i pa pa!